O, witajcie. Nie zauważyłem was. Oglądałem sobie najnowszy serial. Ale w sumie opowiem wam pewną historię. Tak, ym, było otwarcie takiej nowej, y, nowej, no nowego sklepu po prostu. Ym, Żabak. No i ja sobie poszłem. Chciałbym przypomnieć, że, że miałem w portfelu pięć złotych, pięćdziesiąt groszy, dwa razy dwadzieścia groszy, dwa pięćdziesiąt groszy i dwa, dwa, dwa grosze. Czyli razem po łatwym obliczeniu pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja sobie wszedłem do sklepu i zobaczyłem, że praktycznie nic nie ma. Ale na szczęście zostały dla mnie Cheetosy, więc je wziąłem. Ja już zadowolony, że kupię sobie coś do jedzenia, Cheetosy. Poszłem do tej pani sprzedawczyni, a ona powiedziała: sześć zło-, sześć złotych się należy. Ten moment, kiedy, kiedy brakuje ci jednego grosza i nie możesz kupić Cheetosów. Mam nadzieję, że wam się ten materiał po-, spodobał. Ym, mam do was jeszcze taki mały komunikat. Niestety to, co ja powiedziałam w tamtym filmie, ym, za pięć subskrypcji, że co dwa dni, że w jednym dniu, ym, dwa odcinki, to raczej tego nie będzie, bo po prostu muszę się nauczyć na sprawdzian trzecioklasisty. No bo już za kilka miesięcy jest i to mi za dużo czasu zajmie, więc no. Pa. Pozdrawiam.